Jeśli to przegiąłem pałę z zakupami. Tu jest papaja, ten, jak to się nazywa? Pitahayas, ten smoczy owoc, coś tam i jakieś tam jeszcze owoce. Później tutaj jest gra w tym drugim. Jak to się nazywa gra? No tak, co wam mówiłem, że mam i dojść, kurwa. Będę się spowiadał. Kurwa. Tutaj kupiłem trzy kokosy, ale jeden oddałem. Ciasteczka. W Dino. W Dino mają winogronowy z Niemiec. Zajebiście. Mango też mają. Jabłko mango, kubusia. Pierwszy raz będę testował wiśniowy dziewięć procent, że nie Radler trzy procent smakowy, tylko dziewięć procent wiśnia. Tak. O, to w Niemczech się nazywa Schlemmerfilet. E, ogółem to jest taki ten ryba z sosem grzybowym. To jest z piekarnika, a tu jest w szpinakowym. Znaczy, że dajesz do piekarnika. Rzodkiewki, jakieś tam te. Energetyk w Dino Fire Up, tego jeszcze nie piłem. Z kofeiną i tauryną, no to wiadomo, każdy ma. Kurwa, ale nie gniótł serki tamte. Dobra, fasola w sosie pomidorowym z kiełbasą dawno nie jadłem, a nie lubię ogółem kiełbas, tej no, fasoli, nie? To z Kauflandu jeszcze ten, yy, ocet jabłkowy, euro pięćdziesiąt pięć chyba, taka duża. O, te po pięć złotych mieli co w Biedronce, ostatnio wam mówiłem, że ośmioprocentowy Firestarter, ale to na poprzednim chyba koncie. ośmioprocentowy, a smakuje jak energetyk. Kupiłem trzy. Eee, to jest górski przysmak. Kiedyś takie coś było jako fromage, czy coś takiego. Serek fromage, fromage kiedyś to było. Kupowałem też. Z kapusty kiszonej kacuś. O, Dino mają jebitną tą reklamówkę, ale w Biedronce czy nie wiem, w Delikatesach Centrum to już pomniejszone sprzedają, nie wiem czemu. I z Kauflandu Astra Rakietę, to moje ulubione pięć przecinek dziewięć procent to jest... Yy, smakuje jak Desperados, aromatyzowany z cytrusą i wódką. Dobra. Chlebek ulubiony z Niemiec, Harry. Ciemny. W Niemczech jest to dobre, że możesz ciemny chleb kupić, kurwa, u nas jest taki jakby kolorowany, nie? Że tam za bardzo ciemnego nie ma w tym ciemnym. Dobra, e, Geflügel und rote pesto. E, z kurczakiem i pesto czerwonym, sałatka. Zaraz do lodówki muszę dać. Fleischsalat, dawno nie jadłem Fleischsalat niemiecki. Odkąd z Bawarii wróciłem. Dobra. Tu jakieś Feinster, Feinster to są właśnie te lepsze. Czy Fein, czy Feinster, bo to są takie delikatnie, delikateśne. O kurwa, ty one większe teraz są chyba. One są zero pięć sześć osiem. One były chyba takie. Ale dobre są. To jest, smakuje jak Desperados, ale taki naturalny, jakby cytryna naturalna była. I znalazłem wreszcie ten To Zuckerraube, Rübe. To jest z buraków cukrowych, normalnie taki dżemik zajebisty do smarowania bułek czy coś fajne. To było, kiedyś to jadłem. Bergader, tam na Bawarii obok mojej ciotki właśnie był Bergader, tylko że ja robiłem gdzie indziej i mieszkałem w wiosce dalej. Ale właśnie z Bergadera nie wszystko jest dobre, ale to w plastrach dobre jest akurat. Quattro formaggi, makaron z różnymi serami, olej lniany, euro pięćdziesiąt pięć chyba, a w Polsce drogie są te oleje lniane. I kupiłem na przetestowanie Pepper King Habanero Castle Chips Extreme Sharp, czyli bardzo ostre i z, od dzieci z daleka trzymać. Ciekawe, czy będą serio takie ostre. A, ten ulubiony mój musztarda z Bautznera, Bergbauernkäse, to też właśnie z Bergadera, który Bergader. Ader to jest żyła, a Berg to góra. Kupiłem w, <laughs> w limitowanej edycji mleczna kanapka jagoda. W Kauflandzie niemieckim mają. Kupiłem też taki soczek zajebisty. Dobra, co tam jeszcze mamy? Persila kupiłem. Około sześć euro chyba. sto złotych w Dino wydałem i sześćdziesiąt osiem euro kurwa w tym w Kauflandzie. No trochę sporo. I to jest ten, co wam mówiłem, w Niemczech mają nie pięć procent jak w Polsce oszukane w Żabce czy gdzieś w Biedronce te po pięć procent kurwa alkohole Jacka Danielsa, tylko dziesięć procent. I tam masz kurwa w chuj wyboru. Oni nam pierdolą tylko w Polsce, że jakieś te kurwa, no wiesz, Unia Europejska, jakieś te kurwa pierdoły, a tak naprawdę w chuja nas robią wszyscy. W Niemczech mają wolny rynek i tam wszystko jest kurwa. A u nas tylko się blokuje, wszystko się kastruje, kurwa, coraz mniejsze opakowania, kurwa. Mandarynkowy Kinder Pingui. Widziałeś gdzieś w Polsce? Bo ja nie. Nie. To y, Bourbon Vanilla Sauce. Śmietankowy sos kupiłem do tego. Do Rote Grütze. Rote Grütze to jest taka, jakby, nie wiem, czy to jest kisiel, czy to jest y, coś jak kasza manna, taka czerwona, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale to właśnie yy, Güterspeise się nazywa, jak się miesza właśnie czerwony ten z tym waniliowym sosem w Niemczech i to zajebiste jest w smaku. Kurwa, nie wiem, gdzie ja to wsadzę wszystko, ja to nakupiłem, kurwa. Ayran mango. I nawet wiśniowy był ayran w Kauflandzie. Kupiłem jeszcze taki zwykły. I kurwa, za sześć czy siedem złotych masz tam litra czy ile, a tutaj w Polsce dali mi taką, wiesz, włas-, własny robiony ayran i to jeszcze z zepsutym mlekiem i tam nie było litra, tam było raczej dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Veganer Bärlauch, nie wiem, jak ktoś wie, to nie chcę zobaczyć, co to jest, bo wydawało mi się, że to szczypiorek, a ktoś mi mówił, że to w lesie tam zbierają tę roślinę Bärlauch, nie wiem.
I Fleischsalat znowu. O kurwa, zgniotło się. Jebane, będę musiał jeść. A i te, jak one się w Polsce nazywały, kurwa, danonki, czy jak to było, kurwa? Kiedyś były takie, a teraz nie widuję ich. W Polsce już nie ma danonków? Tych takich małych? Truskawka, banan i malina jeszcze. O, jak ładnie owoce zapakowali. Jednak na Allegro się opłacało bardziej niż w Kauflandzie, bo dwa euro pięćdziesiąt kosztuje w Kauflandzie marakuja za trzy sztuki, a tutaj pół kilo zapłaciłem, ale jest więcej tak. To jest smoczy owoc, pitahaya, czy jakoś tam. To jest papaja, ta duża formoza, czy jakaś tam. W Kauflandzie po sześć pięćdziesiąt była, a na Allegro po czterdzieści siedem chyba. I to jest gruszla chyba, czy jakoś to się nazywa. Inaczej, zaraz wam powiem, jak to się nazywa. A, guava gujawa to jest. Jakoś tak. A, i najlepsze z Kolumbii oni mają na Allegro, a tutaj było z południowej Afryki, czy północnej Afryki, ten w Kauflandzie co mieli. To, to nie jest to z Kauflandu raczej chyba, nie wiem, od innego tego dostawcy może mają. Jeszcze raz, na te zajebiste zakupki. To jest ta gra Payday trzy na Xbox. Łącznie wydałem tak na owoce sto czternaście z Allegro, pięćdziesiąt pięć za Payday trzy, plus stuwa w Dino i w Kaufland, w Kauflandzie sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt sześć, to jest około dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Wow. To dzisiaj łącznie zabra- odebrałem z kuriera, paczkomatu, <laughs> Dino i Kauflandu o wartości pięćset pięćdziesiąt siedem złotych. Ja pierdolę. Ale kiedyś chyba w Biedronce za sześćset chyba. Możliwe, że wtedy miałem rekord. Nie wiem. No ale w Biedronce nic nie ma ciekawego, nie? Kaufland jest zajebisty, tam mógłbym całą noc kurwa siedzieć i wybierać. <laughs>